Jak ktoś mnie zabije zaraz, jestem przekonana. Oh my God! Słuchajcie, wielu z Was chciało The Forest, więc witam Was serdecznie na kanale gamingowym. <laughs> I dzisiaj gramy w The Forest, bo jak wiecie lub nie, ja kiedyś bardzo lubiłam grać w Foresta i kurde, byłam zajebista w tym i robiłam mega budowlę, możecie zobaczyć je zresztą na moim głównym kanale. Tam też nagrywałam, tylko że ja jestem głupia, bo ja sobie gram w domu, a później sobie myślę, a dobra, nagram i już miałam wszystko gotowe, miałam bazę całą i tak dalej. A tutaj zaczynamy od nowa i będziemy robić jakieś fajne rzeczy, myślę. Mam nadzieję. Czyli nic się nie zmieniło, dalej można jakby te walizeczki rozwalać i zabierać z nich itemsy. I w sumie dalej są te same co wcześniej, czyli jakiś alkohol, szmatki. Szybciej, bo ja się bardzo boję, jak będzie ciemno, żebyśmy nie umarli, a boję się, że jest taka możliwość. Więc muszę szybko pozbierać. Oh my god, jakieś patyczki. Patyczki, patyczki. To chyba się dłużej, ono dłużej, no dwa razy. Dobra, szybko, gościu, ja nie mam całego dnia. Czy ja już mam jakieś liście? Co ja mam w moim ekwipunku? To nie jest mój ekwipunek. Co to są w ogóle za rzeczy tutaj nowe? No to ja wiem, jak to się robi, gościu. Co to jest? Tego nie było. To chyba było... To... Find Timmy. Okej. Okay. Ciekawe. Kurde, myślicie, że nas coś znajdzie, bo napiszemy SOS? I don't think so. Build a signal, never give up hope. No już, kurde, gościu, przeszłam tą grę, więc raczej chyba wiem. O, wow, można zrobić krzesło. Dobra, słuchajcie, kochani, obejrzyjcie sobie to, jak już będę bez pie. Ale fajne, takie realistyczne w miarę obrazki. Wcześniej było takie gówno. Dobra, najpierw wybudujmy dom, bo ja się troszeczkę boję. Jak będę się bardzo bała, to będę mówiła tylko po angielsku. Sorry guys, a już troszeczkę się boję, bo ja wiem, jak ta gra wygląda i tak jak mówiłam w Minecrafcie, ja pierwszą całą noc przesiedziałam totalnie na jakimś kurde drzewie, czy cokolwiek to było, bo się po prostu strasznie przeraziłam. Mam za dużo patyków, the fuck? Nie, bo please, tylko nie wpadnij na jakichś mutantów. Please. Powinni dać jakiś czas, że można, nie wiem, się schować. Masz wystarczająco tych listków? Ile mam tych listków? 34, to jest mało. Muszę w ogóle jakieś jedzonko mieć. Słyszycie, żeby coś tu chodziło? Jakieś jedzonko? Gdzie mam wybudować bazę? Ja się boję. <laughs> Dlatego ja nie mogę... The Forest to była jedyna gra, którą się jakby wzięłam w sobie i zaczęłam grać, bo ja bardzo boję się grać w gry, które są jakby takie trochę straszne. Czemu tu nie ma w ogóle jedzenia? Co to jest w ogóle za...
Co to jest w ogóle za porządek, żeby nie było jedzenia nigdzie? Muszę się umyć, bo jestem... Duct tape. Ciekawe, po co jest duct tape. Nie wiedziałam nigdy. W sensie nie było nigdy duct tape'u, więc nie wiedziałam, po co jest. Dobra. Pim, param, pam. Czekaj, o, zrobimy... Już się zmęczyłam. Zróbmy wliczankę, gdzie pójdę. Pim. Uuu, co to jest? <gasps> Ale słodziutko tak robiło. Co to było? Gdzie to jest? Uuu, to są te zioła, co leczą. A kamienie też potrzebuję. Jesus. Jesus, kamienie. Nie chcę mieć grzybów żadnych. Kamienie. Uuu, ma food. Hello. Hello, żebym ja zaraz nie była żadnym food. Dobra, bierz te kamienie szybko, gościu. Hi! Fuck. Sake. Głupie. New animal discover. Uuu. No dobra, ja bym chciała jednak porobić coś konkretnego, więc dobra, najpierw muszę zbudować sobie bazę, bo ja naprawdę... Jak zrobi się ciemno? O wow, poznacie mnie, która jest przerażona ogólnie rzeczami. Ale mam zajebiście, trafił tu, znaczy zajebiście, no każdy się respi przy samolocie, ale akurat mi się, chyba się robi każda inna mapa, a mi się zrobiło tu, gdzie jest katana. Chyba że pozmieniali, to wtedy sorry, I got a problem. Ej, a jak się robiło te markery? Bo fuck, chyba trzeba było je zbudować. Jak ktoś mnie zabije zaraz, jestem przekonana. Okej, nope. Nope, okej. Okay. Jest, stick marker. No, yeah. Czy ja mam wszystko? Yes. Great, thank you so much. Oh my god! <laughs> Fucking god. Oh my fucking god! Oh my fucking god. Oh my god. Please, guys, bijcie się razem ze sobą. Ja pierdzielę, widzicie, dlatego ja nie mogę grać w The Forest, ani w nic, bo... No i umarłam. Dziękuję bardzo serdecznie. No okej, dobra, zabij mnie. Whatever. Ej, słuchaj, tak się wystraszyłam, <laughs> że wyłączyłam sobie grę przez chwilę. Naprawdę, dosłownie, wywaliło mi grę. <laughs> A jeszcze nawet nie jest ciemno. Ja naprawdę, aż jest mi gorąco, tak się wystraszyłam. Jesus. Okej, alright. Byłam już tutaj tyle razy, chyba że to jest inny cave. Ale nie sądzę.
To powinny być gdzieś skrzynki, chyba że to zmienili. Chyba że to jest inny cave, what the fuck? Ej, a jak się uderzyło w jakiegoś... O, wypadały pieniążki. Właśnie, gościu. Pamiętam takie rzeczy. O, są! Mówiłam, że są tutaj te... O, i tu było dużo butelek. Jak mam za dużo butelek? Dobra, Jezu, musisz tak w ogóle hałas... O, gaśnica? Nie, co to jest? Hairspray? What the fuck? Na co mi jest hair? Oopsie, not this. What the fuck? Oh my god! Oh my fucking god! Ej, zajebiście, kurde, jak ja w to grałam, to nie było czegoś takiego. Dobra, tu będzie namiot. A nie! The fuck they do? Oh my god! Oh my god! No, no, thank you. Thank you, bye bye. Ej, mogę się umyć tutaj, please? Oh my fucking god. Ja pierdzielę, bym się utopiła, czajcie? Ale umyłam się chociaż, więc... Jeżeli jest noc, to fucking stay here. Tutaj będzie ty chyba ten. Tu można szmatki było. Nie chcę piłek, get the fuck out. Chcę szmatki. Uuu, TNT, yes! Nie, fucking shit. Dobra, może być i to. Oh my god! Oh my god. Ta gra jest naprawdę straszna. Zapomniałam już, dlaczego w nią nie gram, ale jednak sobie przypomniałam właśnie teraz. Szmatki, okej. Musimy iść do tego, po tą katanę. No ja muszę ją mieć, bo będzie przypał, jak jej nie będę miała. A jak będę miała katanę i w ogóle trzeba porobić dużo też różnych... A, i muszę się wyleczyć właśnie. Tu jest TNT. Nie, to jest dalej to gówno. Tu jest TNT. Yup. Lizzie! Oh my god. Lizzie, my friend, wait. Fucking shit. Let's run. Ej, w ogóle jak powiem wam mega tipa, jak się bałam, ale już nie można. Fuck, szkoda. Wskakiwałam na to i siedziałam u góry, zanim mnie zabili. W sensie, no, ciężkie były te czasy. Ej, zróbmy... Nie chcę tu, bo oni się tu respią, ale warto też dać tu... Oh my god, nie, tylko nie burza, please, please. Dobra, ja spadam. Ja chyba sobie zejdę na dół jednak. Ej, o, wiem, gdzie mogę Oh my god, I'm stupid ass. Ile można jedno drzewo, kurde, dziękuję, ciąć. To jest najgłupszy pomysł, jaki mogłam wpaść, ale chyba jednocześnie najlepszy. Oni tu nie wejdą. No nie wiem, nie mam czasu po prostu myśleć, a się boję. Nie zabijajcie mnie jeszcze, please. Gdzie było to drzewo? Tutaj było gdzieś, nie? Prawda? Zauważyliście, że jak się boję, to się strasznie szybko mówię, prawda? Nie zgadniecie, boję się bardzo teraz. Jest jeszcze tylko 4 logi i mamy z głowy. I wiem, że to jest głupie strasznie, bo oni będą mogli to rozwalić i wejść, ale kto nie próbuje, ten nie żyje, więc... <laughs> Dobra, uspokój się i rąb to drewno. Jesus, no.
Czy ja jestem głupia? Nie mogę. Please! <laughs> Let me in. Oh my god. Jak? I'm so fucking stupid. <laughs> I'm so fucking stupid. Let me in! Please. No weź, gościu! To nie może... Jak się wchodzi do Foresta? Normalnie. Pamiętacie, jak mówiłam wam, że to jest zajebisty pomysł? To jest najgorszy pomysł w historii. Okej, zróbmy tutaj. Ale jestem głupia, ja pierdzielę. Będę musiała ściąć więcej drzew, ale nie szkodzi. Ja mam przecież cały dzień, całą noc. Byle żeby tylko zdążyć, zanim będzie ciemno. Okej. Alright, okej. Good plan I have. Teraz się uda, zobaczycie. Wszystko pójdzie tak, jak ma być. Good for me. Widzicie, mówiłam wam, że to działa. I robi się ciemno. Szybciej, gościu! No weź, włóż to. Ej, może nam się uda i nie umrzemy, hehe. Ej, w ogóle dzień długo chyba trwa. Albo już się kończy, więc ile tam potrzeba logów? 5. Oh my god, oh my god, please, please, no, no, no. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gościu. Oh my god. Oh my god. Czemu ja nie mogę go uderzyć? No to bez sensu jest to, jak ci nie ma katany. Spróbuję się schować do mojego psa do domu. I przyszło ich jeszcze więcej, super. Czy ja przeżyję? A rozwalał to w... Oh my god! No, oh, no, this is private territorium. Sorry. No nie, no umarłam. Oh my god. I'm fucking dead. Oh my god. To jest koniec tej serii z Foresta.